Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mały unboxing konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt cztery giga, ale tu jest napisane, że w zestawie jest dysk dwieście pięćdziesiąt sześć, sorry, dwieście pięćdziesiąt. Tak więc zaczynamy. Ło. E, wcześniej konsola była już odpakowana w celu sprawdzenia, czy się wszystko zgadza, więc trochę będzie tak mniej estetycznie, ale dobra, otwieramy. I co tu mamy? Instrukcję szybkiego startu, jakie mamy tutaj akcesoria, jak to podłączyć, jak zsynchronizować i tak dalej. E, dalej co mamy? Samą konsolkę. A to przejdziemy do tego później. I co mamy w środku? Kinect Adventures razem z kartą do kalibracji. Ech. Zasilacz. Po tej stronie mamy kabel A V, kabel zasilający, przejściówka euro. Tutaj yy, nie wiem, co to jest. Aha, chyba instrukcja do dysku. Nie wiem po co. I pad. No to nawet odpakujemy teraz. Ja myślałem na początku, bo na y, opakowaniu było, że sama konsola i, i Kinect. E, nie wiedziałem, że będzie pad, to nawet dobrze. Zobaczmy. Mhm. Baterie Duracell. Myślę, że akumulatorki. Tym też się zajmiemy później. Dysk dwieście pięćdziesiąt giga. Ech, tutaj mm, instrukcja Xboxa z Kinect. No i teraz czas na samego Kinecta. O, poszedł razem z kablami. Dobra, tu jest Kinect. Ja mam wersję Xbox trzysta sześćdziesiąt Slim, czyli do Kinecta nie potrzebuję dodatkowego zasilania. W przypadku starszych Xboxów będziecie musieli jeszcze dokupić zasilanie, ale jeżeli kupicie osobno Kinecta, to to już będzie w zestawie. To to jest sensor Kinect, tutaj jakieś... O. No i tym oto tutaj pomarańczowym kabelkiem podłączymy Xboxa do yy, Kinecta do, do Xboxa. Okej, tu jest. Ciężki ten Xbox, chociaż podobno lżejszy od swoich poprzedników. Tak wygląda Xbox.
E, tu jest przycisk do synchronizacji kontro-, kontrolerów, e, dwa porty U S B, przycisk do włączania. E, tutaj przycisk do wysyłania płyt, nie wiem czy będzie... O, on jest taki chyba jakby dotykowy. We wcześniejszych wersjach był umieś-, umiejscowiony gdzieś tu. Z tyłu mamy trzy porty, y, U S B, dwa z przodu, czyli pięć. Y, port do podłączenia Kinecta, kabel, y, gniazdo A V, y, sorry, nie A V, tylko mm, Ethernet do internetu, y, kabel A V, H D M I, y, kabel na cyfrowy lub koaksjalny dźwięk, no i kabel zasilający. Ech, dobra. Tak więc za Xa dałem, e, tysiąc trzysta złotych. Myślę, że to jest bardzo opłacalne i zachęcam Was do kupienia Kinecta. Oczywiście, e, pojawią się na kanale inne filmy tego typu. Recenzja Kinecta, może coś do strefy gracza, gracza wrzucę z gier. Ale teraz pytanie dla Was. W jakiej pozycji ma s-, stać Kinect? Stojącej czy leżącej? To jest ważne pytanie. Chcę wiedzieć, jak dbać o chłodzenie go. No, to więc tyle. Na razie.